A teraz o zabranie głosu poprosimy pielgrzyma jasnogórskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Najdostojniejsi księża arcybiskupi, najdostojniejsi księża biskupi, ekscelencje, ojcze generale, ojcze przeorze, ojcze dyrektorze, ojcze prowincjale, szanowni państwo, cóż powiedzieć po mszy, gdzie tak wiele powiedziano. Trzeba przede wszystkim powiedzieć dziękuję. Polska czekała na te słowa. Chciałem szczególnie podziękować księdzu arcybiskupowi, metropolicie szczecińsko-kamieńskiemu za to, co tutaj powiedział, za to, że przedstawił w sposób jednoznaczny i zdecydowany stanowisko Kościoła. Chciałbym podziękować księdzu arcybiskupowi metropolicie częstochowskiemu za to, że swoją obecnością wraz z innymi biskupami zaświadczył tą naukę, którą tutaj usłyszeliśmy. Powtarzam, potrzebowaliśmy tego wszyscy. Potrzebowała tego Polska. Dziękuję, z całego serca dziękuję. Ale podziękować też muszę wszystkim, którzy tutaj przybyli. Przybyli, by modlić się za Radio Maryja, by modlić się za Polskę w imię tych słów, które wypowiedział kiedyś prymas tysiąclecia. Po Bogu najbardziej kocham Polskę. Tak, Polskę trzeba kochać. Trzeba kochać ją czynnie i trzeba dla niej działać skutecznie razem. Trzeba działać pod tą wodzą, która jest niezawodna. Tu padły słowa o hetmance, o Matce Boskiej, Królowej Polskiej, polskiej hetmance. Pod jej wodzą musimy prowadzić Polskę ku dobrej zmianie. Chciałem powiedzieć, że ci, którzy już zdobyli urzędy, które upoważniają do takiego prowadzenia, prezydent elekt i ci, którzy o nie zabiegają, a przede wszystkim kandydatka na premiera, pani Beata Szydło, to z całą pewnością nie są ludzie głusi. Nie są głusi na głos Polaków. Nie są głusi Wobec tego wszystkiego, czego naucza Kościół, co jest fundamentem naszej wiary i co jest fundamentem polskości. Bo nie ma w Polsce innej nauki, innej nauki moralnej niż ta, którą głosi Kościół. I nawet gdyby ktoś miał wątpliwości, nawet gdyby ktoś nie wierzył, ale był polskim patriotą, to musi to przyjąć. Musi przyjąć, że nie ma Polski bez Kościoła, nie ma Polski bez tego fundamentu, który trwa od przeszło tysiąca lat. Wierzę, że ten wiraż, o którym mówił tutaj ojciec prowincjał, przejdziemy. Przejdziemy w imię tego hasła i z tymi słowami, które ma zawsze na ustach ojciec dyrektor, twórca tego niezwykłego dzieła, tego niezwykłego dzieła w wymiarze duchowym, w wymiarze odnoszącym się do naszego głównego przeznaczenia, jakim jest zbawienie, ale także w tym tutejszym, ziemskim wymiarze. Radia Maryja. Polska, ta Polska codzienna ma wiele wad, ale byłaby z całą pewnością dużo gorsza, gdyby Radia Maryja nie było. Jeszcze raz dziękuję.